Dzień dobry, kochani, dzisiaj robimy na kolację sałatkę makaronową z pesto, z rukolą, z pomidorkami, z burratą. Już ta sałatka mi się pojawiała tyle razy na TikToku, już mam na nią takiego smaka, że nie odpuściłam, kupiłam wszystkie produkty, właśnie gotuje mi się makaron i zaraz będziemy ją robić razem. Nie mam prosciutto, tylko mam szynkę serrano, ale no to też jest pyszne. Makaron mam pełnoziarnisty, fit. Do tego makaronu zaraz sobie dodam pesto. Sama kupiłam, bo nie jestem na tyle ambitna, żeby sobie je sama zrobić. Nie macie pojęcia, jak to przepięknie pachnie. Szczerze to nigdy nie wiem, ile dać tego pesto. Dodam sobie jeszcze jedną łyżeczkę. Przełożyłam makaron dla reszty. To jest moja porcja. Będę robić tą sałatkę i mieszać w garnku. Teraz dodaję rukolę. Będę dodawać takie małe pomidorki, ale muszę najpierw je przekroić. Wrzucamy te nasze pomidory do gara. Wszystko ładnie wymieszane i pokryte w tym pesto, więc wrzucam sobie to teraz na talerzyk. Tak to teraz wygląda. No naprawdę pachnie to nieziemsko. Dajemy naszą szyneczkę, nasz gwóźdź programu, czyli burratę. Mamy naszą kulę i teraz będę ją rozdziabdziewać. Soli i pieprzu do smaku, ziarna słonecznika i dyni. I tak wygląda nasza sałatka z burratą. No powiem Wam, że jest naprawdę kolorowo i pachnie bardzo dobrze, więc już się nie mogę doczekać, żeby ją zjeść. Smacznego! Pa!